Peter, przede wszystkim dzisiaj pogoda pokrzyżowała wam chyba plany, bo nikt się nie spodziewał aż takiej ulewy. E, ale jednak wygrana, mimo wszystko myślę, że jesteście zadowoleni.
No, z tego, że wygrano, to tak, ale jakby my się nastawiamy na to, żeby jechać tutaj, e, jakby jechać pięć biegów i, i lub cztery, e, pięć by się chciało oczywiście. E, no niestety dzisiaj pojechałem tylko dwa. Mecz zaliczony, wygrany. Punkty na koncie drużyny są, ale przy indywidualnych zdobyczach tych punktów jakby nie było aż tyle, co by się chciało, więc no nic, pogoda pokrzyżowała dzisiaj e, plany meczowe. E, I tyle. No, szykujemy się do następnych zawodów.
A jak ty się czułeś dzisiaj na motocyklu? Bo jednak wcześniej też widzieliśmy ogromne oberwanie chmury we Wrocławiu. Ten tor różnił się od tego takiego normalnego we Wrocławiu?
No jak na razie ogólnie to chyba raz mieliśmy tor przygotowany bez y, żadnej plandeki, e, gdzie mogliśmy tak naprawdę my przygotować tor e, pod nasze e, jakby ustawienia i, i, i to, co zazwyczaj mamy na treningach. E, no ta pogoda w tym roku w ogóle jest jakaś dziwna i tutaj we Wrocławiu nam duże psikusy sprawia, więc mam nadzieję, że jak przyjdzie do tej najważniejszej fazy sezonu, czyli fazy play-off, zlituje się trochę nad nami i będziemy mogli tor przygotować i jechać na takim torze, na jakim jeździmy i jaki byśmy chcieli mieć.
Wczoraj trzecie miejsce w Impie. Bieg finałowy bardzo, bardzo ciasny, jeśli mogę to tak nazwać, walka z Maćkiem Janowskim. Fajnie chyba to trzecie miejsce, punkty do generalki, wbijasz się pewnie o najwyższe cele.
No tak, patrząc na formę sprzed dwóch sezonów, no to wiadomo, że jest, są powody do, do, do radości, aczkolwiek zawsze by chciało się trochę więcej, więc ja to tak do tego podchodzę, że ostatecznie i tak i tak byłem tym drugim przegranym, e, także jest okej, jestem zadowolony, ale myślę, że mogło, mogło być jeszcze lepiej, e, gdybym poczynił jakieś tam odpowiednie decyzje przed biegiem, aczkolwiek e, właśnie ten powrót do formy, e, niestety jeszcze nie ma tej pewności do, do, do ustawień i, i czasami właśnie brakuje tego takiego podjęcia ryzyka. Wczoraj zabrakło i ten ostatni bieg e, tak naprawdę musiałem się bronić, bo z okrążenia na okrążenie byłem wolniejszy, e, ale fajnie, zawody na plus.
Awansowałeś do Grand Prix Challenge. Chcesz wrócić na pewno do Grand Prix. Myślisz, że jesteś w stanie to zrobić?
Wydaje mi się, że jakbyś zapytała każdego tutaj jadącego zawodnika dzisiaj, to wszyscy mają ochotę tam jeździć i, i chcieliby się tam sprawdzić.
No wiadomo.
Tak samo wygląda to u mnie.
Dobrze. Max, first of all, we are seeing your increase in your disposition. How do you feel on the bike finally after the tough uh, season at first?
Yeah, I feel okay. You know, it uh, it always takes a little bit to get started in the season, uh, and you know, with a year out of Ekstraliga, it took a little bit to get back into it. But uh, I feel good on the bike at the moment. I've had a couple of good meetings recently. Uh, I'm always busy, so I'm, I'm riding a lot, uh, but I enjoy it. I'm having a good time.
We are seeing the rain, <laughs> unfortunately. Uh, you're losing this match. What do you think? You were also probably wanted to, like, you know, ride here, like, <laughs> riding here, like, very good, you know.
Yeah, I was hoping to have a few more races. I only got two heats, uh, and we got cut short with the rain. So uh, that's unfortunate, but um, you know, Wrocław are a very strong team this year. Uh, they're the top of the league, so uh, we knew today was gonna be a very tough match, and, and uh, we were ready to, to give it our all, and, and, and uh, it was always, we knew it was always gonna be tough. So uh, they got away from us a little bit early on, um, and then and then the weather came in. So uh, so we finished a little bit earlier than we'd like, but um, you know, well, well done to them. They they're the better side today.
You are coming back to Wrocław after a few years. How do you feel here? We were uh, hearing some claps for you.
Yeah, it's great. It's great to come back and see all the fans. I get a lot of support from, from everyone here, so that is nice. Um, it's been a while since I since I rode here, but uh, it's always good fun to come back and see some familiar faces and uh, friendly crowds. So that's great.
Dzisiaj deszcz niestety pokrzyżował wam plany, jednak wygrana z G K M-em Grudziądz. Jak wy się czuliście dzisiaj na tym dosyć trudnym torze przez poprzednią ulewę?
Ja nie powiem, że był tor trudny, tor był fajny, po deszczach we Wrocławiu zawsze jest tor fajny i szkoda, że ponownie do, deszcz spadł i niestety musieli przerwać ten, ten mecz. Mm, no tak, za dużo nie pojeździliśmy.
Jak ty oceniasz ten dzisiaj swój krótki występ? W pierwszym biegu widzieliśmy, że trochę się męczyłeś. Jak ty to ocenisz?
E, no to mm, nie w tamtej przełożenie, nie, nie te przełożenie postawiliśmy, co, co myśleli, później wróciliśmy do tych przełożeń, co zawsze jeździłem na tym torze.
E, pogoda, tak jak koleżanka wspomniała, angielska dzisiaj. E, jak ty się czułeś po tym swoim tak naprawdę powrocie albo i debiucie w Anglii?
E, no, w Anglii w pierwszym meczu było bardzo trudno i musieli trochę przerobić silniki, inne zębatki postawić i wczoraj zdecydowanie już było lepiej, także czuł siebie w Kings Lynn jak u siebie w domu, także naprawdę te tory jest bardzo trudno.
Dziękuję.